Pociąg gwałtownie zahamował i młoda dziewczyna z rozpędem wpada na księdza.
Przepraszam, tak szybko stanął.
Ależ skąd, moje dziecko, to jest klucz od plebanii.
Ksiądz w małym kościółku miał problemy z datkami na tacę. Pewnej niedzieli obwieścił.
A teraz, zanim przejdę się z tacą, chciałbym poprosić, żeby osoba, która ukradła z kurnika kurczaki bratu Andrzejowi, powstrzymała się od dawania pieniędzy na ofiarę. Pan Bóg nie chce pieniędzy od złodzieja.
Ksiądz przeszedł się po kościele z tacą i po raz pierwszy od wielu miesięcy wszyscy coś dali. Umarł stary pobożny ksiądz. Poszedł do nieba i staje przed świętym Piotrem. Święty Piotr pyta.
Faktycznie byłeś pobożny. Nigdy nie zgrzeszyłeś nawet myślą?
Nie.
Mówi ksiądz. Ale święty Piotr dalej go wypytuje. Ksiądz ukradkiem zagląda przez bramę do nieba patrzy, a tam z jego parafii taki obrzępała Józik kierowca autobusu chodzi sobie po niebie. Ksiądz mówi.
Święty Piotrze, ale to niesprawiedliwe. Całe życie żyłem w celibacie. A Józik to nawet do kościoła nie chodził, a już po raju spaceruje.
A święty Piotr na to.
Bo widzisz, ty jak odprawiałeś mszę, to cały kościół spał. Ale jak Józik prowadził autobus, to wszyscy się modlili. Udało mi się załatwić dyspensę od biskupa na seks przedmałżeński. Wcale nie było to trudne. Zadzwoniłem do niego o 3:00 w nocy i spytałem, co sądzi na temat materialistycznej wizji świata w świetle teorii tomistycznej. Odpowiedział.
Pieprz się, koleś, i nie zawracaj mi głowy.
W kościele cztery kobiety czekają przed konfesjonałem do spowiedzi. Podchodzi pierwsza i mówi do księdza.
Zgrzeszyłam palcem.
Jak to palcem?
No wzięłam, dotknęłam palcem narządu męskiego.
Palec do święconej wody, jedna zdrowaśka i grzech będzie odpuszczony.
Podchodzi druga i mówi.
Proszę księdza, zgrzeszyłam ręką.
Jak to ręką?
No wzięłam narząd męski do ręki i jeszcze ruszałam parę razy.
No to ręka do święconej wody, jedna zdrowaśka i grzech będzie odpuszczony.
Do konfesjonału powoli podchodzi trzecia kobieta, ale nagle zrywa się czwarta i głośno krzyczy do księdza.
Proszę księdza, proszę księdza. Jak ona tam umoczy dupę, to ja tego nie wypiję.
Ktoś mi ukradł rower.
Skarży się pastorowi ksiądz.
Wiem, jak go możesz odzyskać. Jutro w czasie mszy wymień 10 przykazań, kiedy dojdziesz do nie kradnij. Jeden z parafian na pewno się zaczerwieni.
Kiedy w poniedziałek pastor spotkał się z księdzem i spytał.
Czy wyjaśniła się sprawa z rowerem?
Tak, zrobiłem, jak mi poradziłeś. A kiedy doszedłem do nie cudzołóż, przypomniałem sobie, gdzie go postawiłem.
Ksiądz odprawia drogę krzyżową. Przy piątej stacji podbiega do księdza gosposia i szepce.
Proszę księdza, przyjechali z Wydziału Finansowego. To bardzo pilna sprawa. Niech ksiądz przeprosi wszystkich i przerwie drogę krzyżową.
Ksiądz szepce do kościelnego.
Poprowadź za mnie dalej drogę krzyżową i tak wszystko przeciągaj, żebym zdążył wrócić na zakończenie.
Księdzu spotkanie z urzędnikami zajęło więcej czasu niż przypuszczał. Po jakimś czasie wbiega do kościoła w nadziei, że zdąży na ostatnią, 14. stację drogi krzyżowej. Nastawia uszu i słyszy głos kościelnego.
Stacja 25. Szymon Cyrenejczyk poślubia świętą Weronikę.
Do spowiedzi przychodzi kobieta.
Proszę księdza, uprawiałam miłość francuską. Wiem, że zgrzeszyłam i bardzo tego żałuję.
No tak, pierwszy raz spotykam się z tym grzechem. Czy może pani przyjść jutro po pokutę?
Tak mogę.
Spotkał się ksiądz wieczorem z księdzem proboszczem i pyta.
Księże proboszczu, ile ksiądz daje za miłość francuską?
Przeważnie $50, ale ty możesz się targować.
W konfesjonale mężczyzna mówi do księdza.
Ojcze, wczoraj moja żona była tu na spowiedzi. Proszę mi powiedzieć, czy ona mnie zdradza?
To jest sekret spowiedzi, mój synu. Idź z Bogiem, tylko nie drap drzwi rogami.
Na plebanie przychodzi para narzeczonych przygotowujących się do ślubu. Ksiądz zadaje pytania do formularza, aż w końcu dochodzi do kwestii wiary. Ksiądz pyta.
Czy chcecie wychować swoje dzieci w wierze katolickiej, zgodnie z nauką Kościoła?
Na to mężczyzna odpowiada.
Księdzu, ja w Boga nie wierzę. Bierzemy ślub tylko dlatego, że moja narzeczona tego chciała. To jedyny powód, dla którego tu jestem.
Ksiądz lekko się zdziwił, po czym oznajmił parze.
Nie możecie wziąć ślubu, jeżeli oboje nie jesteście wierzący. Przyjdźcie tu ponownie, kiedy będziecie naprawdę gotowi.
Mężczyzna zdenerwowany wyszedł z plebanii, trzaskając drzwiami i przeklinając. Kobieta przeprosiła za jego zachowanie i poszła za nim. Narzeczeni nigdy więcej nie pojawili się na plebanii. Kilka lat później, kiedy ksiądz był już na innej parafii, postanowił odwiedzić stary kościół. Wchodzi do zakrystii, a tam widzi tego mężczyznę, który kiedyś nie wierzył w Boga, jak przygotowuje się do odprawienia nabożeństwa. Porozmawiali, przypomnieli sobie tamtą sytuację. Mężczyzna wytłumaczył.
Kiedy wyszedłem z narzeczoną z plebanii, poszliśmy do domu. Zrobiła mi taką awanturę, że uciekłem do najbliższego seminarium. Tam zjadłem dobrą kolację i odpocząłem na modlitwie. Jak oglądaliśmy wieczorem mecz, to nikt mi nie przeszkadzał. Jak poszliśmy spać, to wreszcie było cicho. Tak mi się to spodobało, że teraz jestem diakonem.
Pewien ksiądz chodził po kolędzie. W tym czasie jednemu z jego parafian zmarła żona. Inny został okradziony. Ktoś ukradł mu rower. Ksiądz pomylił ich obu, odwiedził okradzionego, sądząc, że to wdowiec, i zaczyna rozmowę.
Przykro mi, że takie nieszczęście pana spotkało i to w czasie świąt.
A facet na to.
A tam, proszę księdza, nie ma co żałować. Stare to było, przód cały powyginany, a z tyłu powietrze uchodziło.